Witam wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony Wajserr, a my już kontynuujemy kolejny odcinek, zagrajmy w Mount & Blade Warband Floris Expanded Mod Pack. Dokładnie tak blisko. Jezu, co się pozmieniało w tym Mount & Blade. Nagrałem dwa odcinki pod rząd innym programem, który jest Milis Action i co się okazało? Program spierdzielił wszystko doszczętnie. W sumie to moja wina, bo jeszcze tak dobrze tamtego programu nie obsługuję i niestety się spierdzieliło. Więc nagrałem ten film Frapsem, ale inne filmy myślę, że już będą miały lepszą jakość, ponieważ będę nagrał Milisem Actionem, a on jest o wiele bardziej wydajniejszy od Frapsa. Dokładnie tak, ludziska. Również zapewne zmieniła się jakość dźwięku audio, ponieważ teraz dźwięk jest bardziej basowy, bardziej wyraźny, ponieważ nagrywam to w nowej obróbce. No i myślę, że będzie teraz wszystko w porządku. Cóż, ludziska, co was ominęło? Mianowicie, próbowałem w tamtych dwóch odcinkach wyrwać dupę Ladyce, nauczyłem się dwóch wierszy specjalnej, idę do niej pod zamek i co się okazuje, nie chce mnie wpuścić. Co za wredna bura sucz. Ja nie wiem, co te dziewczyny wyprawiają, naprawdę nie mam pojęcia. Ale jestem zniesmaczony, a zarazem zażenowany tym faktem. Wkurzyłem się, ponieważ Nordowie nam wojnę powiedzieli. No i trzeba z nimi zawalczyć i pokazać im, kto tutaj dominuje na tej mapie Kraladii. Wiele pewnie się zmieniło, na pewno oddział jest troszeczkę inny, ponieważ przegrałem jedną walkę, musiałem znowu wszystko szkolić i znowu zbierać. Nie mam poprzednich bohaterów, mam teraz Borchę i kilku innych, więc jest troszeczkę lipa. No i dobra, już tym wstępem będziemy plądrować tą wioskę, która nas już całkiem nie lubi, ale trudno, życie się mówi. Więc cóż, plądrujemy i palimy wioskę. Mam nadzieję, że teraz mnie nikt nie zaatakuje tak, bo wcześniej atakowałem wioskę i właśnie przegrałem z tego powodu, ponieważ plądrowałem wioskę u Kergitów czy tam Sranitów. Przyszli dużą armią, mnie pokonali i wielka lipa. Ale w tym odcinku dalej będziemy próbowali zyskać renomę tej lejdicy. Zabawimy się z nią, wytentegesujemy ją w łóżku, być może egzystencjalnie ją doprowadzimy do podniety, a zarazem być może tradycyjnie skończymy w łóżku z palcówą. To już się... A nie ma miejsca, bo były jakieś walki. No to oczywiście wrzucamy, bo to jest bezwartościowo, o wiele lepsze są przedmioty z tej wioski. Więc, no ludziska, trzeba będzie tą lejdicę, tą dupę sobie wyrwać. No uda nam się chyba bez problemu, bo w końcu ja Wajserr jestem, a nie ukrywajmy. Wszystkie laski są moje, więc... E, R, L jakiś tam. Dobra, chodź tu ziomek. Dostaniesz ogólnie w pierdziel. Mam chyba kilku bandytów w oddziale, ponieważ chcę ten oddział zapełnić. I oni dalej się kłócą. Tak, w tamtych dwóch poprzednich odcinkach też się kłócili. Ja pierdzielę, ten Palantinus Bunduk jest spierdzielnięty. Tak, on jest w naszym oddziale. Wziąłem go...
Do swojego oddziału, ponieważ jest kusznikiem i będziemy go robić bardziej pod kusznika. Cześć i czołem oraz twoją paskudną brodą rudą. Dostaniesz szpierdziel, panie Rea Malt. Więc atakujemy ciebie. Sorry, ziomek, ale giniesz. W sumie, nie wiem, Millisecond mi się podobał, jeżeli chodzi o wydajność, jeżeli chodzi o interfejs, jest kijowy. Naprawdę, Fraps jest moim zdaniem niezastąpiony. To jest program, który nigdy się nie psuł jeszcze przez 3 lata mojego nagrywania ani razu mi się nie spierdzielił. Nie wiem, Fraps jest może i mało wydajny, ale za to jest programem naprawdę bardzo porządnym i nigdy się nie crashuje nic z tych rzeczy. Dlatego głównie uwielbiam nagrywać filmy właśnie Frapsem. Co prawda jest mało optymalny, ale spróbuję jeszcze popracować nad tym właśnie... No, zabiliśmy kogoś. Popracować nad kompatybilnością Frapsa. W sumie może dlatego, że mam starą wersję Frapsa, więc być może dlatego pościągam... Kupię nową! Przepraszam, nie ściągnę, kupię sobie nową. <laughs> No, Wajserr, cała prawda wyszła na jaw. Smutna buźka, no ale sorry. Ogólnie mam nadzieję, że żadnego przesłuchu w mikrofonie nie będzie ani z tych rzeczy, ponieważ słuchawki mi się spierdzieliły i muszę dźwięk sobie puszczać na kolumnach moich, a są one dość głośne i nawet jak ściszę na pionierze na maksa, to i tak trochę słychać, więc sorry, jeżeli coś będzie, ale raczej chyba nic nie powinno być. A jak będzie, to spróbuję to tak obrobić, żeby nie było słychać, więc to już żaden z tym problem. Więc sobie nie wiem, po co ja wam to mówię, no ale... W ogóle widzicie, strasznie Nordowie mają dziwne hełmy, nie podobały mi się ich jakieś takie garnki, gdzie równie dobrze mogliby sobie rosół w nich ugotować. Taka moja rozkmina, że takie dziwne strasznie te garnki. Kogo wy tu gonicie, panowie? Ej, panie, no i korsarz, nie, jeju. Blokuje mnie nupie, no. Wiecie, nawet korsarze mnie blokują. No ale to dobrze było, toczymy walki, mam trochę dużo stronników, to myślę, że oni się podszkolą na wyższy poziom. Dużo mam ceczurek ogólnie, bo poza odcinkiem łaziłem do obozu szkoleniowego i szkoliłem moich ludzi. Ogólnie dużo rzeczy was minęło, niestety jestem z tego bardzo zdenerwowany, ale... No cóż, no Millisecond, wszystko mówi za siebie. Dobra, bierzemy kolejnych więźniów, oczywiście ich sprzedamy. Tak, również wcześniej złapałem nordyckiego lorda, więc mam nadzieję, że dadzą mi przyzwoity okup za niego. Czy tu coś? To jest mniej warte, więc weźmiemy ten miecz. Dobra, w takim razie lecimy do... Jeszcze niech nasi wezmą. Będziemy lecieć w takim razie do tego. Jeju, do słowiańskiego miasta. Sprzedamy te przedmioty. Przyjdziemy tu z powrotem i rozwalimy jeszcze kilku lordów nordyckich. Myślę, że to będzie całkiem spoko rzecz.
Dobrze, więc lecimy. Również mam dla was, ludziska, kilka takich gierek randomowych do wrzucenia, bo już nagrałem. Skilla wam może wrzucę taką fajnie zmontowanego, jak i również kilka jakichś innych strzelanek, takich internetowych bardziej, bo takie jakieś miałem ochotę nagrać jakieś randomowe gry i w sumie nagrałem, więc wrzucę wam. Nagrałem Contract Wars, jeszcze taka gra przeglądarkowa, strzelanka, naprawdę fajnie wygląda w 3D. Jak na grę przeglądarkową wygląda zajebiście. Jeżeli chcecie sobie właśnie pograć w fajne gry strzelanki bez żadnego ściągania, to wchodzicie, tylko wpisujecie Contract Wars, wchodzicie na stronę tej gry i gracie sobie. Naprawdę bardzo fajna w 3D. Jeżeli chcecie, to polecam wam. Sam gram trochę w nią i jest naprawdę spoko. Dobra, my w tym czasie lecimy do Praven. Mam nadzieję, że tutaj żadnych bandytów nie będzie, którzy nas zaatakują większą grupą i dostaniemy w pierdziel. Oby nie. Również nam Rodokowie wojnę wypowiedzieli, jak was nie było, więc ogólnie mamy wpierdziel, bo Kergici nam pokój wypowiedzieli, a nagle nam Kergici w dupę wjeżdżają, więc jest nieciekawy. No ale dobra, spróbujemy to jakoś przeboleć. Dobra, rynek i handlarz towarami. O, masz dużo, panie. Dużo masz hajsów. No i kurczak też sprzedaję, bo się i tak zepsuję prędzej czy później. Bo jestem zniesmaczony, opiszecie mi, że jestem pornograficzną świnią. Jestem zniesmaczony, a zarazem zażenowany. Spokojnie, ludzie. To, że chcę w grze jakąś dziewczynę wypierdzielić, to wiecie. No to nie musicie się tym sugerować, nie? Wiecie o co chodzi. Dobra. Ogólnie sorry, że jeszcze poprzedni odcinek, ten 58-minutowy specjal był taki rozpierdzielony, ale no, mówiłem wam, że piłem napoje dość specyficzne. Dobra, 104 ludzi, ale maksimum chyba. Tak, udało się uzbierać całą armię. Jestem z siebie dumny. Kolejne C4 dochodzą. Ogólnie mamy trochę C5, nawet sporo, jak na mój oddział, więc jest naprawdę <laughs> bardzo fajnie. W ogóle to jest jakiś nowy gościu, jakiś palant, kolejny Gazwan. Nie wiem, na kogo go zrobię, on jest bardziej handlarzem, jak patrzyłem w jego umiejętności, więc będziemy grać chyba bardziej pod handlarstwo. O ja piskam. Kolejna idzie rewolucja październikowa. Zmierza w moją stronę. Nawet ten ucie... O ja pierdzieli, mnie złapią. O, w dupę. O, dobra, odpuszczają sobie. Patrzcie, goni mnie rewolucja październikowa. Co to ma być? No to do Suno sobie nie pójdziemy. A chciałem iść do wędrownego trubadura, ponieważ chciałem jakichś nowych wierszów się nauczyć dla naszej dupy. Znaczy, jeszcze nie naszej, ale spokojnie, będzie nasza. W sumie już nie pamiętam, jak się nazywa. Ona miała dziwne imię jakieś takie... Jakby dostała, jakby była mała i by dostała, nie wiem, cegłą w łeb. Takie dziwne imię. I ma ręce cygańskie, ale spokojnie. Wybielimy jej te ręce, jak już mówiłem, chyba a nie mówiłem.
A w ogóle wy chyba nie wiecie właśnie, że Ladycę spotkałem kilka odcinków chyba temu i trzeba będzie ją wypierdzielić i spotkamy się z nią w łóżku i będzie fajnie. Będziemy mieli żonę i będzie super. Będzie naprawdę bardzo fajnie. Tylko jeszcze ten... Tylko no, że ona nie chce mnie do zamku wpuścić, nie wiem, chyba się poznała, kim jestem i że chcę ją tylko wytarmosić niczym reksio szynkę. No nie mam pojęcia, co to ma być, ale jestem zniesmaczony trochę tym faktem, ale lecimy. Ona ogólnie <clears throat> stacjonuje sobie w Dirim i ma troszeczkę właśnie cygańskie ręce, jak już zacząłem mówić, ale my jej wybielimy jakieś... Dobra. Wiecie, o co chodzi w ogóle. Hello. Tibal. Widzicie, dziwne. Taki Tibal, taka tibia. No ja, no nie chcę mnie wpuścić, ona jest jakaś pierdzielnięta. O, dziękuję za hajsy. Ja nie wiem, co się dzieje. No nie chcę mnie wpuścić. Nie chcę. Ale awansujemy sobie na pewno troszeczkę ludzi. Berserker? Nie wiem, kto to jest. Dobra, bierzemy Berserkera. C4, konie. Dobra, Gazwan, chodź tutaj, panie. Będziemy cię robić pod handel. Ogólnie. Może mu książkę? Znaczy go... Nie, dziwna postać. Dobra. Twoje umiejętności, panie. Panie, ty masz troszeczkę właśnie, w sumie nawet dobrze masz rozwinięty handel. Więc będziemy dalej iść w handlarstwo, a do handlarstwa potrzebna jest charyzma. Dobra, jeszcze bym chciał, żebyś mi tak troszeczkę ekwipunek powiększał, więc... Gdzie jest ekwipunek? Gdzieś tu na dole chyba było. Zgubiłem. Kurde, gdzieś tu było. Łupy? Nie, to nie było łup. Dobra, nie wiem, nieważne. A jest, zarządzanie... O, masz na trzeci... Wow, nice. Dobra, panie. No i tak nie możemy. Smutna buźka. No to podział żywności niech będzie. Też się przyda. Dobra, ty będziesz takim lajkiem, będziesz taki bardzo słaby, nawet nie będziesz szedł na pierwszą linię, bo jesteś naszym handlarzem i tak dalej. Patrz, jak mamy tu ładnie wszystko rozwinięte. Jest ogólnie spoko. Dobra, ogólnie sorry, jeszcze mam trochę katar, więc no jeszcze jakość dźwięku może nie będzie najlepsza, ale na pewno będzie troszeczkę lepsza niż była dotychczas. Dobra. Dobra, z racji tego, że mamy wojnę z Nordami, a Nordowie nie mają kawalerii, na otwartym polu są no do rozwalenia spokojnie, więc lecimy na ich pole, na ich terytorium, zawalczymy sobie z nimi. I jeszcze w ogóle ogólnie nam brakuje 56 ludzi, żebyśmy mieli 150. Jak będziemy mieli 150 ludzi, od razu lecimy jakiś zamek zajmować. No i będziemy już zakładać nasze królestwo, więc naprawdę bliska niewiele nam brakuje już, tak szczerze mówiąc, więc jest naprawdę spoko.
No i tam, no jak gdzieś miałem wziąć udział w turnieju. A nawet mi się nie chciało lecieć. To gdzieś tam u tych Saranidów, u tych Arabów, więc nie. Dobra, 104 ludzi mamy, więc ogólnie będą chyba Nordowie spierdzielać przed nami, ale my się w miarę szybko na mapie poruszamy, więc będziemy ich łapać. Ogólnie chyba ten zamek zajęliśmy, bo on należał do Nordów. Płacimy, widzę, że już duże podatki za naszą armię, no ale on już jest dość porządnie oświadczona, to już nie jest byle co. Dobra, lecimy ich do ich centrum i... Kergici z Wagierami się teraz tłuką, okej. No to dobrze. Przynajmniej Wagierowie nam nie wiadą, jak w poprzednim odcinku, który się nie ukaże niestety. Poszedłem do Wagierów, do Re i Rejwadin, nauczyć się wierszów, to tam mają oni taką armię kozacką koło tego. Dzień dobry. Kurde. Złapałbym go, ale on już idzie do zamku. Ja piskam. O! Dzień dobry. Cześć. Jak się masz, panie lordzie? Czy pan Irya chce w pierdziel? Chyba chcesz, tak więc ziomek, poddaj się lub giń. 104 do 90, do 76. Kto wygra? To już jest chyba wiadome, że my. I właśnie, nowy miecz kupiłem w poprzednich odcinkach. Kupiłem sobie nowy miecz, ponieważ tamten toporek był dobry, ale miał strasznie słaby zasięg. Ten miecz nie dość, że ma dobre cięcie, to jeszcze ma dobry zasięg. No i ma chyba i tak lepsze cięcie od tamtego toporka. Tylko że mi troszeczkę sporo pieniędzy wyniósł, bo kosztował ponad 5000, więc... Nie, ponad 3000, chyba 3500. Więc troszeczkę nieciekawie jest. Dobra. Gdzie oni są? Ja pierdzielę, ty Wajserr chyba jesteś ślepy na umysł. Ja pizgam. Ja myślałem, że te krzaki to armia jest. Wow, Wajserr, gratuluję, wyszedłeś na debila i na cegłę. Na pustaka. Kurde, pustysiak, nie wiem. Dobra. Teraz będę też dążył, jak troszeczkę więcej hajsu zarobimy na nowego kunia. Nowy kuń, to będziemy musieli się nauczyć zdolności dosiadywania lepszych koni. I kupimy sobie właśnie nowego kunia, bo ten jest strasznie słaby. Kilka porządnych ciosów i on już pada. Zresztą widzicie, już połowę życia nie ma ten koń. To jest taki tak zwany no life. Panowie, ładnie wciśniecie. Dobra. Walka chyba nawet będzie bezstratna, więc jest spoko. A i też pewnie przedmioty zyskamy całkiem fajne, bo Nordowie mają dość fajne przedmioty. Dzień dobry! Ale oni mają wsparcie. Wow, to i dwójki. No to niestety, ale padniecie szybko.
No, tam chyba kogoś widziałem. Nie, nie, to krzak Wajserr. Spokojnie, Wajserr. Ja już mam jakieś omamy w ogóle, coś mi się wydaje. Ja już 3 odcinki na raz Mount & Blade, a tamte trwały chyba ogólnie 2 godziny, bo jeden godzina, a drugi też chyba godzinę. Bo miałem taką ochotę nagrywać, więc no troszeczkę minęło właśnie, ale sorry za to. Tak, ale bitwa bezstratna. Ogólnie mamy dużo bitw w tym odcinku, więc myślę, że nie ma czego żałować. Już możemy mieć 105 ludzi, widziałem tam, więc jest naprawdę bardzo, bardzo spoko. Dobra, bierzemy to wszystko. Pięknie. Jeszcze raz przepraszam za głośną myszkę. Grałem dzisiaj w skilla, miałem tylko drugie miejsce w rankingu, się wkurzyłem i walnąłem ją o ścianę. W ogóle ja się dziwię, że ta jeszcze myszka tyle przetrwała. W sumie nie wiem, po co wam to opowiadam, ale wiecie, takie historie życia wzięte. Why not? No więc pierdzielnąłem ją o ścianę. W ścianie jakieś ten... Został ślad po niej, bo ona jest czarna. Kawałek chyba farby zostało na niej, więc... Czy tam sprayu, nie wiem, czy to jest spray chyba bardziej na niej. A myszka dalej zipie. Co tu mamy? Uczta w Praven. Możemy pójść, może jakąś inną ledicę poznamy, która będzie chciała z nami się pobawić. Bo naprawdę, tamta jest jakaś dziwna. W ogóle nie wiem, po co tu przyszedłem. O! Ucieka przed Wajserr i wbiegnie w moją stronę. Gratuluję ci. <gasps> Orzesz. Orzesz. A, bo tu jest pan król i on się mnie już tak... Ale... Kurde, ale już ucieknie. Wow, 400 ludzi ma ponad. No to muszę powiedzieć, że ten król jest dość fajny. Znaczy, nie dla mnie fajny, nie? Ale dość fajną armię ma. Dobra. Praven mówicie, w Praven. Praven jest trochę daleko. A może będzie chciała teraz nas odwiedzić. Znaczy, pozwoli nam przyjść. Mam dla niej wiersze wyuczone, a ta nie chce. No ja nie wiem, co to jest za tępa dzida. Naprawdę, nie mam pojęcia. Puścisz mnie, no. Jezu, jaka wredna. No wredna jak nie wiem. To idę do Praven. I foch. Lecimy do Praven. Tam nauczcie się, napijemy dobrego wina. Jak i również zaśpiewamy różnego rodzaju ballady. Będzie super. Praven, I coming. Akurat tylko, że tu Suno będzie dużo bandytów zapewne. Ja się w ogóle boję w rejonach tego Suno chodzić, bo to jest tyle bandytów. Nawet tu czasu nie będę przyspieszał. Wow, wioski tam nam... Wow, ile wiosek splądrowanych mamy. No to... Niedobra informacja.
No, wcześniej ci bandyci byli tutaj, a teraz przenieśli się koło Suno. W sumie dobre miejsce, bo jest tu pełno wieśniaków, którzy chodzą do wioski, do miasta. No i karawany, a oni to rozwalą bezproblemowo. Dobra, przyszedłem na ucztę. Dzień dobry. Czy będzie tu jakaś... O, żeż w dupę, ile tu jest lachociągów. Dzień dobry. Ta ma żabie oczy. Kolejna ma cygańskie ręce. Ja pierdzielę, co się w tym modzie dzieje z dziewczynami? One mają cygańskie ręce, no patrzcie, no to jakieś cygańskie nasienie. Każda od cygana się wywodzi. Ta znowu ma jakiś jakby miała skiśnięty nos. Ja pizgam. Ta ma usta jak ten. Jak Mike Tyson ma te swoje ucho spuchnięte. Ja nie wiem, po prostu nie wiem. Ej, panienki. Chodźcie, tu jest łóżeczko. Zamkniemy drzwi, król nic nie będzie wiedział. Tu mamy łóżeczko piękne i byśmy mogli tutaj sobie, o, <clears throat> prawilnie się położyć i byśmy mogli w końcu się pobawić. I by było super. A one nie idą. Tamta do zamku jak chce wpuszczać, te mają jakieś oczy zmutowane, uszy, usta i cygańskie ręce. I ja po prostu nie wiem, co się w tym modzie wyprawia. Nie wiem. Nie mam pojęcia, co... Życie traci sens w tej grze, naprawdę. Trzeba się w końcu powiesić na tym drzewie, o tutaj, na tym o... Bo tu już wszędzie cyganie są. Gdzie nie spojrzysz, to cygan. Aż normalnie ręce im się kleją od denarów. To po prostu nie wiem, co to ma być. Ale dobra, lecimy dalej do Nordów, dalej kilka walk rozegramy, tylko kurde, zajdźmy do Suno, jeszcze sprzedajmy te przedmioty. Bo ponieważ że szkoda, żeby one nam miejsce zajmowały. Mamy już mało jedzenia, więc jedzenie też będziemy musieli... <clears throat> Jeszcze raz. Mamy mało jedzenia, więc jedzenie też będziemy musieli sobie jakieś kupić. Ogólnie staram się strasznie wyraźnie mówić, ponieważ no, zobaczyłem, że dość niewyraźnie komentuję gry, więc staramy się, staramy się. Znaczy to było też głównie tym zrobione, że mikrofon miałem strasznie ściszony, więc... Co ja miałem zrobić? Coś miałem zrobić ważnego? Zapomniałem. A, kupić jedzenie. Wow. Nie wiem, czy wy tak blisko macie, ale ja ogólnie czasami po 10 sekundach zapominam, co miałem zrobić i jest potem problem. Wow, jakie drogie tu jest jedzenie w tym mieście. Fuck. Dobra, mówi się trudno. A jakiś trubadur, czy ktoś tu będzie? Znaczy ten pośrednik okupów? Bo bym sprzedał tych kilku więźniów. Bo zawsze to coś jest. On chyba też uczy wierszów, nie?
Dobra. Jesteś pierwszą i ostatnią, opoką i wnętrzem. Kiedy przechylam czarę miłości, umykam przed czasem. Chwila z tą samotności nie miałaby początku ani końca. Dobra. Czy... O, ten przynajmniej nie jest rudy. Wcześniej jak poszedłem do Trubadura, to był rudy. Nie dość miał głowę całą rudą, to jeszcze wąsy rude. Więc ten może przynajmniej nauczy jakichś porządnych wierszy. Dobra, ale nie zobaczyłem, czy jest tu pośrednik ogłupów. Rolf. Ależ go zmienili na łysego z Brazzers w tym modzie. Catherine. Ale brzydka, nie biorę ciebie. O, jest pośrednik. Dajesz tu. Mam dla ciebie rodoków. Troszeczkę nordów. Zbogacimy się w miarę. Fajna sprawa. A ja przy okazji tutaj awansuję naszych jeszcze. A, tu nie mogę. Co? Przepraszam, pośredniku. Ty kim jesteś? Tu. A nie, to ten sam, dobra. 11. Kurde. I tylko 4000 dinarów. By się mogli wziąć w sumie. Jak nie będziemy mieli ludzi, no to warto pamiętać o Suno, że są tu fajni najemnicy. Dobra, awansujmy naszych w tym czasie. C5, milicjant i trójeczka. I 11 stronników. No, więc nasza armia jako tako na razie się rozwija. Jeszcze 55... Nie 55, 45 ludzi potrzebujemy i będziemy mogli zakładać nasze królestwo. Dobra, lecimy do Nordów. Staniemy sobie w tym przejściu i będziemy kończyć odcinek. Mam nadzieję, że w końcu się dobrze nagra, bo jak nie, to rozpierdzielę monitor w pół. Dobra, ludziska, tak więc jeżeli film wam się podobał, zapraszam do komentowania, pisania sugestywnych opinii na temat serii, odcinków. No i w kolejnym odcinku zajmiemy się właśnie już naszą dupą. Oczywiście w przenośni, chodzi o tą lejwicę. Będziemy... No trzeba będzie ją wyegzystencjonować, a zarazem rozbawić ją, bądź też podniecić i spotkać się tradycyjnie w łóżku. Czy to palcuwa, czy to robótki ręczne. Kto wie, co będzie nas czekało w kolejnym odcinku. Zagrajmy w Mount & Blade Warband Floris Expanded Mod Pack. Trzymajcie się, no i cześć.